Quod bonum felix, faustum fortunatumque sit. Tym samym rok akademicki dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty uważam za oficjalnie otwarty, co niniejszym ogłaszam.
W tym okresie dokonały się rzeczy i wydarzenia wręcz przełomowe dla uniwersytetu. Tylko przypomnę, że w dwa tysiące siedemnastym roku uruchomiliśmy medycynę na uniwersytecie. W dwa tysiące szesnastym roku, wtedy gdy byłem jeszcze w roli rektora elekta, przyjechał do Opola minister, ówczesny minister nauki i szkolnictwa wyższego z tą dobrą wieścią, nowiną, że wyraża zgodę na powołanie, utworzenie w Opolu kierunku lekarskiego. W dwa tysiące dwudziestym roku stało się faktem połączenie szkoły medycznej z uniwersytetem. To były dwa bardzo ważne wydarzenia.
Dzięki działaniom, które podjęliśmy i podejmowaliśmy w ostatnim czasie i które będziemy kontynuowali, wiemy już, że ponieważ obaj lubimy używać żeglarskich określeń, nasz statek jest na właściwym kursie. Nie wiemy, jak wzburzone będą wody, które będą przed nami, ale naszą troską i celem jest uczynienie wszystkiego, żeby statek był solidny, bezpieczny, dobrze ożaglowany, żeby był w stanie przetrwać nawet niespodziewane sztormy i szkwały. A przechodząc do konkretów, to to, czym będziemy się zajmowali i to, co będzie przedmiotem naszej troski, co jednocześnie stanowi pewien cel i wyzwanie, to utrzymanie naszej aktywności naukowej na jak najwyższym możliwym poziomie i rozszerzanie jej z wyborem kluczowych dyscyplin naukowych, ze wskazaniem tego, w których obszarach możemy się angażować naukowo w szerszym niż w tej chwili wymiarze, w wymiarze europejskim. Jako Uniwersytet Europejski mamy takie możliwości i te możliwości będziemy coraz intensywniej starali się wykorzystać. Kiedy śledzimy dane dotyczące liczby osób kończących szkoły średnie i kiedy dokładamy do tych danych rzecz niezwykle istotną, a często pomijaną, liczbę osób, która decyduje się na kontynuowanie edukacji w formie studiów, to muszę przyznać, że ponad trzy tysiące trzysta osób, które zrekrutowaliśmy w tym roku, przyjęliśmy na kierunki, a zgłoszeń mieliśmy blisko dwanaście tysięcy. Opłaconych teczek to tysiąc więcej niż w poprzednich latach. To jest coś, co jest dla nas powodem ogromnej dumy i satysfakcji. To są wyniki rekrutacji. Jeżeli chodzi o kierunki najbardziej popularne, myślę, że to te, które cieszą się określoną renomą, to jest medycyna, to jest psychologia, to są nauki prawne, to jest pielęgniarstwo, położnictwo, fizjoterapia, filologia angielska. Tutaj ten y, ranking, powiedzmy sobie, niezmienny jest od lat.
Wybrałem tutaj filologię angielską e, na uniwersytecie, ponieważ e, chciałem iść e, w kierunku dalej angielskiego, z racji tego, że idzie mi najlepiej. E, Więc wybrałem filologię angielską, żeby dalej kształcić się w angielskim. Nie chciałem nigdzie wybierać jakichś innych dalszych miast ze względu, że jestem na właśnie na wózku, więc byłoby trzeba jeździć autem, a to takie dla mnie średnio wygodne, więc szukałem czegoś najbliżej. No i padło tutaj na uniwersytet, bo słyszałem też naj, naj, dobre opinie o uniwersytecie, więc zdecydowałem się tutaj wybrać i zobaczyć.
Bardzo spodobało mi się miasto i chciałem gdzieś studiować prawo tak w miarę blisko domu. I no, bar- bardzo mi się spodobało miasto. Architektura miasta, jest tutaj bardzo dużo takich bardzo ładnych budynków. No, na przykład budynek Wydziału Teologicznego jest piękny. Em, no, ogólnie układ miasta i to, że nie jest tak wielkie jak inne takie większe metropolie typu Wrocław czy na przykład Katowice. Słyszałem bardzo dużo pozytywnych opinii o tutejszym Wydziale Prawa i Administracji i to mnie tak przekonało, żeby spróbować tutaj.